Cześć, tu z tej strony Żółw Lądowy i dzisiaj odcinek świąteczny. Krótki, ogłoszenie już widzieliście, mam nadzieję, poprzedni filmik. Yy, W święta yy, nie będę nagrywać filmików, dokładniej tylko w Boże Narodzenie. No i może później zobaczymy, nawet chyba zrobię sobie przerwę, ale możecie oczywiście odwiedzać mój kanał, możecie patrzeć, bo może jeszcze, może coś tam będę przesyłać. I tak to będzie wyglądać. A tutaj mamy żółwika, który się wygrzewa. To jest Frodzica, to jest nasz żółw lądowy. Ty, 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 ty. On się tu wygrzewa, ona właściwie, bo to jest Frodzica. On się, ona się nazywała Frodo, ale teraz się nazywa Frodzica, bo nie wiedziałem, że to jednak ona. A nie chce mi się wymyśleć drugiego imienia, bo to trochę... No jak już tradycja jest, to już tradycja jest. A przyzwyczajenie jest takie, że ja wciąż na nią mówię Frodo, a to jest tak naprawdę Frodzica, więc... <clears throat> Tak. To było na wszystko. Subskrybujcie, lajkujcie. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to przed chwilą to powiedziałem, żebyście zasubskrybowali. Przecież co takiego trudnego? pięć sekund wcisnąć przycisk, także pięć sekund wcisnąć ten y, przycisk, żeby polubić filmik. Y, wpadnijcie, pamiętajcie o Facebooku, y, strona Żółw Lądowy, zdjęcie Froda, myślę, znacza, znacie, a jak nie, to jest ten osobnik, który właśnie tutaj siedzi. Y, I no, wesołych świąt, wszystkiego żółwiego, że to ja tak powiem. Y, życzę wam Frodzica, chociaż nie wie, o co chodzi, i ja, pa.